Pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku generał broni Kazimierz Sosnkowski w rozkazie numer dziewiętnaście do żołnierzy potępił brak wystarczającego wsparcia ze strony aliantów dla ogarniętej walkami Warszawy. Wywołało to spiralę działań, które ostatecznie trzydziestego września doprowadziły do tego, że prezydent R P Władysław Raczkiewicz podpisał dekret o zwolnieniu generała Sosnkowskiego z zajmowanego stanowiska i mianował naczelnym wodzem generała dywizji Tadeusza Komorowskiego-Bora, dowódcę Armii Krajowej. Wręczając dymisję, prezydent miał powiedzieć: Wiem dobrze, że popełniam rzecz wysoce niemoralną, lecz niech Bóg Najwyższy będzie mi świadkiem, że innego wyjścia nie mam. Dymisja, choć wywołała sprzeciw generalicji, przede wszystkim była całkowicie niezrozumiała dla wciąż walczących na frontach drugiej wojny światowej polskich żołnierzy. Oto bowiem po bardzo dziwnej dymisji naczelnym wodzem zostawał dowódca Armii Krajowej, który znajdował się w ogarniętej walkami Warszawie. Nie tylko zatem nie miał możliwości dowodzenia polskimi siłami zbrojnymi, ale na dodatek wiadomo było, że już wkrótce trafi do niewoli niemieckiej. Rzecz całkowicie bez precedensu.